Nigdy nie skończy się ta gra. Nie zniknie neon znad tej budy. Dla jednych rudy na sto dwa, dla drugich rudy same brudy. Ciągła groteska i nic więcej. Trudno odmienić jest naturę. Helmut z Iwanem dzierżą lejce. Koń kombinuje jak pod górę. Herr Donald oraz jego spółka. Wspaniali nasi dobrodzieje. Kareta. Kwadratowe kółka. Jedziemy! Cały świat się śmieje. Kto kogo dziś za ogon złapie? Kto będzie cwany, a kto biedny? Jeden i drugi dziobem kłapie. A tak naprawdę to dwa w jednym.